Mamy szósta zero jeden. Właśnie z Julcią wyszliśmy na dwór. Nie, Julcia? Idziemy. A Romeo to już o czwartej poszedł na dwór. A tak, to to spały ze mną w nogach. O, mamuśka jest. Jest mamuśka. Ajajajaj, już się cieszy. No idę specjalnie teraz tak wcześnie rano na Bocianówkę, bo chcę zobaczyć, czy Szramek śpi w tej beczce. Bo on sobie tam taką jedną beczkę upatrzył. Tą po prawej stronie, jak się wchodzi, jak się idzie do bramki. I tak go często widuję. I wczoraj go też widziałem, jak go zamykałem i szedłem już spać. O, już widzę naszą Albinkę. Heh. I mikrusa jednego widzę na półce na drzewie. Wysoko siedzi. O, zobaczcie, leci, leci. O, zobaczcie, idą. O, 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 jak leci, zobaczcie. O, jest następny. O, kiciulki. O, i Maja też jest. Kicie, kicie. No chodź, urwisku. Kiciulku, chodź, chodź. Chodź cię wezmę. Ojej, cieszą się kotki. Już przyleciały. Albineczka. Mileczka jest. Ta moja Majeczka jest. O, proszę, chodzą. Ojej, <laughs> jaki szybki. Hyc, hyc, już. Już jest na dole. No, o, i nasza. Nasza kruszynka siedzi tutaj. Kiciulka. No fatalnie z tym oczkiem masz, kurczę, znowu. Będę musiał ci przemyć. Kurczę, do połowy zaklejone ma, no. Muszę ją wodą przemyć i nakropić. Cholera. Znowu podłapuję coś. Czy dzisiaj wezmę? Dokładnie przemyję. No i co? Chcesz zejść? I nie wiesz gdzie. No. <laughs> Chodź, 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 chodź. No uciekła mi, widzicie? Uciekła mi. O Jezus Maria, jak to oko masz. Kurczę. No, o, jest teraz. Jest, mam cię. No. Chodź, już cię zdjąłem. Już cię zdjąłem.
No, będę chciał pojechać, jak zorganizuję samochód, do weterynarza, żeby je zasz- odpchlić, odrobaczyć, ewentualnie zaszczepi. No ta majeczka mnie niepokoi, no kurczę. Znowu jej się tam zaczyna z tym okiem. Także muszę jej dokładnie przemyć i dwa razy dziennie zakrapiać. Ja wczoraj raz zakropiłem, ale to wygląda, że za mało. Jak chodzą, chodzą. No, pójdziemy, otworzymy okienicę. Okienicę otworzymy. Oj, dostałem żołędziem w ramię. Kochani, trafiło mnie. O, zobaczcie, wszystkie. Tu są trzy i tam czwarty poszedł. O. I gdzie poszedł? Kubkę robić. Kubkę czy siku? O, widzicie? Tutaj żwirku trochę wysypałem i aż tutaj przychodzi. Właśnie zauważyłem, że coraz mniej w kuwecie kupek. Bo one na dworze już się załatwiają. O, o. Proszę. A ten placiuje, placiuje. I w trawę. I po trawie chodzą. I nasza Majeczka też. Kruszynka. Uczy się od starszych. Muszę wziąć pod lupę dokładnie się tobą zająć. To najmniejsze, nadrob-, najdrobniejsze, to najbardziej podatne, najbardziej, najsłabsze.
Ha, aż skaczą. A w nocy padało, mokro jest. No, skaczą po mokrej trawie. Łobuziaki małe. No, basiorek sobie popija. Pani Krysi. Basiorek jest pani Krysi. Pani Krysia z Niemiec jest wirtualnym opiekunem basiorka. No i co? O! Kto to? Baribal wyleciał? Baribal wyleciał ze środka. Wiaterek jest trochę. Dzwoneczki dzwonią, zobaczcie. Słyszycie? Dzwonią dzwoneczki, dzyń, dzyń, dzyń. Ale nie jadą saneczki. No tutaj ten materac to tutaj położyłem, żeby w nocy nie zmógł, bo padało. A, lecę, lecę. Leci Maja. Przyleciała. Tylko czy ja nie mam klucza, żeby otworzyć bocianówkę im dać. Bo ja tak wcześnie rano im nie daję. No. <clears throat> No, daję później. Także teraz kicie wam nie dam. Rozumiecie? Oj, z nosa leci. Co? Oj, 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 dobra. Pogłaszczę cię, pogłaszczę. Pogłaszczę. Zyzia też pogłaszczę. Mokry, Zyziu, jesteś. Się w trawie wymoczył. No, karmę mają, nasypałem wczoraj. O, proszę, śpi. Pani Danusiu. Mila pani śpi tutaj. Wczoraj tu była i dzisiaj jest. No, pani Danusia właśnie wczoraj zadzwoniła, powiedziała, że adoptuje Milę.
No, pytała się, co ma przysłać, co ma kupić, czy pieniądze, czy karmę. Ja powiedziałem, że to jest sprawa indywidualna każdego opiekuna wirtualnego, że ja nie będę narzucał, bo nie chcę być posądzony później, że tam wołam pieniądze czy karmę. Jest to wasza inicjatywa. Chcecie, pomożecie. Jak to ksiądz mówi, co łaska. Przy czym ja nie będę mówił nie mniej niż. O, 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 poleciał. <laughs> Ty taki szybki? Jaki szybki, kurczę. No, który to taki szybki? Pokaż się, ty. Ty, zwońcu. Sprinter, kurczę. Usain Bolt, czy jak to tam się nazywa. No, wystartował, że hej. Tutaj jest jakiś? Nie ma. No. Nie mogę iść do bocianówki, bo klucza nie wziąłem. No. Słyszysz? Nie wziąłem klucza. Przyjdę za godzinę. Otworzę wam. Na razie pobiegajcie sobie o pustych brzuszkach. No. Biegaj, biegaj, biegaj. Bo jeszcze chłodno jest. No, dziesięć po szóstej dopiero. trzynaście i pół stopnia ochłodziło się. A ciśnienie nadal niżowe. tysiąc pięć. tysiąc pięć nad poziomem morza to jest deszczowe ciśnienie. Normalne jest tysiąc trzynaście. A to jest osiem hektopaskali poniżej normalnego. Jak jest osiem hektopaskali poniżej normalnego ciśnienia dla danej wysokości, no to wiadomo, że jest deszcz. Jak jest osiem powyżej, czyli tysiąc trzynaście plus osiem to jest dwadzieścia, tysiąc dwadzieścia jeden, no to jest ładna pogoda. No dla Warszawy ciśnienie normalne to będzie, nie wiem, jaka tam jest wysokość nad poziomem morza, ale rob-, ale się przelicza w ten sposób, że jeden hektopascal to jest osiem metrów wysokości w terenie. Czyli trzeba zobaczyć, ile Warszawa jest na przykład powyżej poziomu tutaj morza i powiedzmy, że jest na przykład osiemdziesiąt metrów, nie?
osiemdziesiąt metrów podzielić przez osiem to jest dziesięć, czyli dziesięć hektopaskali. Będzie mniej. Czyli dla Warszawy ciśnienie normalne to będzie tysiąc trzy hektopaskale. tysiąc trzy hektopaskale, ni wyż, ni niż. I teraz tysiąc trzy minus osiem to będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Czyli w Warszawie jak będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, no to będzie lało. A jak tysiąc trzy plus osiem, tysiąc jedenaście, to jest ładna pogoda. No. A nad morzem dla tysiąca jedenaście to już jest troszkę poniżej normalnego. No to tak się, kochani, przelicza. A jeden hektopaskal to jest jeden centymetr słupa wody. A inaczej osiem metrów w terenie. Taka różnica ciśnień. Czyli jeżeli wejdziemy na wysokość na przykład osiemdziesięciu metrów, to będzie to dziesięć hektopaskali. dziesięć hektopaskali, czyli dziesięć centymetrów słupa wody. Czyli jeżeli pójdziemy osiemdziesiąt metrów w górę, to tak jakbyśmy się wynurzyli z wody dziesięć, dziesięć, na dziesięć centymetrów słupa wody. Mniejsze ciśnienie. Czy to jest dużo, czy mało? No, kochani, to jest pewne spore ciśnienie, bo trzeba wam wiedzieć, że jeżeli się człowiek zanurzy pół metra pod wodę, to już powietrza nie zaciągnie przez rurkę. Także bzdury jest w filmach, jak pokazują, że płynie tam pod wodą pół metra czy ile, rurkę ma i płynie i oddycha. Nie, człowiek już nie da rady zaciągnąć powietrza, będąc na takiej głębokości. Za słabe płuca są. A, proszę. Rura. Chodzę. I z następną rurę wszedł. I poszedł dalej. Poszedł dalej. O, poszedł tam gdzieś rurą. No, kitki chodzą. Lubię rury. Nasza Majeczka. O Jezu, nie mogę patrzeć, jak ona to oko ma znowu. Chodź, Niunia. Wezmę cię na kolana, pogłaszczę cię. Bo ty... Nie, wezmę cię na ręce. O.
Któryś piuk? Gdzie tu piłka? Ojej. Gdzie tu piłka? A ten piłka. Ha. No słyszę, że jakiś piłka. Już myślałem, że ktoś tu podrzucił jakiegoś kociaka. No. Niunia nasza. Nasza niunia. Kochana. Niunieczka. A to kto? O, Zyzio cały. Majster Herszt rozrabiaków. Zyzio, ty. Ty to jesteś urwis. No. Dzisiaj pójdę do dyrektora po śniadaniu i się spytam, czy da busa, żeby jechać kotki odrobaczyć, odpchlić, ewentualnie zaszczepić. Wszystkie cztery złapię, jak dyrektor się zgodzi. A jak nie, to powiem, że mi wyraził zgodę, to ja sobie pojadę skuterkiem. Kurczę, skuterek to jest dobra rzecz. Pakuję, siadam, jadę i nie ma. Przecież, kochani, dwa lata temu to ja codziennie jeździłem skuterem. Dwa transporterki, jeden w nogach, drugi na plecach i po dwa koty woziłem do sterylizacji, kastracji i tak przez cały miesiąc. trzydzieści pięć kotów w ten sposób zawiozłem. Tyle mi się udało złapać, na czterdzieści chyba kilka. A kilka zostało tam za parkanem, nie dało się złapać. I tam się rodzą z tamtych. No. No a tu który urwis chyba zupkę mleczną podjada. No, urwis, widzicie? No. Je urwisek. Je. Zupę mleczną z laktozą, kochani. Widzicie? I smakuje mu laktoza. No tak. Dzisiaj będę chciał też ten kojec metalowy wyciągnąć z bocianówki. I już sobie obmyśliłem, że ten kojec to ja wyciągnę i postawię tutaj. Tu pod siatką. O, tu. Ten dywanik wezmę, tam jest Taka podłoga. To tą podłogę położę później na ten kojec metalowy i przykryję dywanikiem, żeby nie mokł, żeby nie rdzewiał w razie czego. No, natomiast w bocianówce będzie więcej miejsca, tam zamocuję półkę. Mam przygotowaną. O, hop, skoczył. Dobra, zobaczymy jeszcze, <clears throat> czy tutaj jakiś kotek jest. <clears throat> No, szramka nie było rano, czyli wygląda... O, jest! Kto to jest? Halo, proszę pana. Kto ty, kto ty jesteś? Halo? <laughs> Przyleciał ten. Już zajrzeć. Śpi tam, widzicie? Jak deszcz jest i chłodniej, to zaraz kotki znajdują miejsce. O, następny zaraz poleci na górę. O, zagląda. Zrób mu pobudkę. Co? Zyzio, zrób mu pobudkę. Dobra, czyli tutaj kotek jest. Przypuszczam, że to może być baribal albo pieszczoch. No, tutaj nie ma. Nie ma. No. A. Maluch się szkrabie. Także chodzą kiciulki. Nawet Majeczka przyszła.